Wyobraź sobie wejście do miejsca, w którym każda osoba przekraczająca twoje drzwi przynosi pozytywną energię, gdzie pokój i równowaga są zawsze obecne. Teraz wyobraź sobie przeciwieństwo. Toksyczne, negatywne osoby pełne dramatu, sprawiające, że czujesz, iż twój dom lub przestrzeń osobista nigdy nie są w harmonii. W takich momentach nawet najspokojniejsze serce może się zagubić. Dziś odkryjemy, jak zen buddyzm, starożytna filozofia, uczy nas chronić nasz wewnętrzny spokój i utrzymywać sereność, odsuwając od naszego życia tych, którzy zakłócają naszą ciszę. A co jeśli powiem ci, że niektórzy z tych ludzi mogą wchodzić do twojej przestrzeni, nie zdając sobie z tego sprawy? Nie mówimy tylko o złych zachowaniach, ale o tym, jak pewne postawy mogą osłabiać naszą energię, sprawiając, że oddalamy się od naszej najprawdziwszej i zrównoważonej istoty. Przygotuj się na zrozumienie, jakich ludzi powinieneś unikać za wszelką cenę, jeśli naprawdę pragniesz żyć spokojniejszym i bardziej harmonijnym życiem. W każdym z tych typów kryje się lekcja zen, która może zmienić sposób, w jaki wybierasz, kto wchodzi do twojego życia. Wyruszmy razem w tę podróż, aby odkryć, jak możesz stworzyć przestrzeń pokoju i równowagi, nie tylko w swoim domu, ale także w sobie. Pierwszy. Negatywne osoby. W zen buddyzmie umysł postrzegany jest jako ogród, w którym pielęgnujemy myśli i uczucia. Jeśli pozwolimy negatywnym osobom wejść do naszej przestrzeni, to tak jakbyśmy pozwolili chwastom zapanować nad tym ogrodem. Osoby, które nieustannie skupiają się na problemach, skargach i nieszczęściach, tworzą atmosferę napięcia i lęku. Ich obecność może wpływać na nasz stan umysłu i emocji, tworząc klimat zniechęcenia i frustracji. Zen uczy nas, jak ważne jest skupienie się na tym, co możemy kontrolować, a to obejmuje rodzaj energii, którą pozwalamy wokół siebie. Jeśli jesteśmy nieustannie narażeni na negatywne rozmowy, w końcu wchłaniamy ten ciężar. Na przykład osoba, która tylko mówi o problemach finansowych, relacjach czy zdrowiu, może sprawić, że jej negatywna energia zainfekuje otoczenie. W zen pielęgnujemy obecność ducha, która jest stanem umysłu równowagi. Kluczowe jest rozpoznanie wpływu słów i działań innych na nas oraz podejmowanie świadomych decyzji o tym, kogo wpuszczamy do naszej przestrzeni. Zgodnie z naukami zen powinniśmy praktykować uważność, aby dostrzegać, kiedy coś lub ktoś zaczyna wpływać na naszą wewnętrzną równowagę.
Jeśli pozwalamy negatywnym osobom wchodzić do naszych domów, otwieramy drzwi dla toksyczności emocjonalnej. Poprzez praktykę medytacji lepiej potrafimy odróżniać, kiedy powinniśmy ustanawiać granice, a kiedy powinniśmy oddalać się od szkodliwych wpływów. Nasz dom powinien być świątynią pokoju, a to jest możliwe tylko wtedy, gdy jesteśmy selektywni co do energii, które wpuszczamy do naszej przestrzeni. Dlatego zen kieruje nas do utrzymania naszego umysłu w czystości i klarowności, odsuwając wpływy, które tylko przyczyniają się do chaosu mentalnego. Nie oznacza to odrzucania osób w trudnej sytuacji, ale raczej tworzenie środowiska, w którym wszyscy mogą przynieść pokój, a nie zakłócenia do domu. Jeśli kiedykolwiek miałeś do czynienia z negatywnymi osobami, podziel się w komentarzach, jak utrzymujesz swoją pokój w takich momentach. Nie zapomnij polubić filmu i podzielić się nim z kimś, kto potrzebuje tego przesłania. Drugi, osoby manipulujące. W zen buddyzmie integralność jest fundamentalną zasadą. Prawda i uczciwość są podstawowymi filarami życia w harmonii ze sobą i z innymi. Kiedy pozwalamy manipulującym osobom wchodzić do naszego życia, otwieramy drzwi do zamieszania i dyskomfortu. Manipulatorzy są mistrzami w zniekształcaniu rzeczywistości, używając subtelności, aby uzyskać to, czego pragną, nie zważając na uczucia innych. Są niczym emocjonalni pasożyty, wysysający energię z osób wokół nich. Te osoby często dążą do kontrolowania lub wpływania na decyzje innych, nie respektując granic ani woli drugiego człowieka. Zen buddyzm uczy, że prawdziwy pokój jest możliwy tylko wtedy, gdy żyjemy autentycznie i nie dajemy się zwieść fałszywym pozorom lub intencjom. Manipulatorzy, zniekształcając prawdę, tworzą atmosferę braku zaufania, co może podważyć poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego w każdej relacji. W zen uznajemy, że pokój można budować tylko poprzez szczerość i klarowność. Kiedy pozwalamy manipulującym osobom wchodzić do naszego domu, akceptujemy atmosferę niepewności i oszustwa. Praktyka zen obejmuje także rozwijanie zdolności do rozróżniania. Rozróżnianie to umiejętność dostrzegania, co jest prawdziwe, a co nie, co jest korzystne, a co szkodliwe. Manipulatorzy są ekspertami w myleniu tej percepcji. Dlatego zen uczy nas, abyśmy utrzymywali nasz umysł w spokoju, nie pozwalając się wpływać osobom, które mają egoistyczne intencje.
Unikanie manipulatorów to sposób na ochronę naszego spokoju mentalnego i zachowanie sereności naszego domu. W środowisku zen jesteśmy zaproszeni do działania z przejrzystością i szacunkiem. Szczerość i uczciwość są podstawą prawdziwej relacji oraz wzajemnego zaufania. Eliminując manipulacje, zapewniamy, że nasz dom będzie miejscem, gdzie autentyczność i klarowność mogą rozkwitać. Czy kiedykolwiek byłeś manipulowany przez kogoś? Jak zareagowałeś? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach i zapisz się na kanał, aby dowiedzieć się więcej o tym, jak chronić swoją energię. trzy. Osoby nadmiernie krytyczne. Osoby nadmiernie krytyczne mają stałą tendencję do oceniania i wskazywania błędów, zarówno w tobie, twoich wyborach, jak i w twoim otoczeniu. Ich negatywne komentarze mogą wydawać się próbą pomocy, ale często zamiast wspierać, podkopują poczucie własnej wartości i tworzą atmosferę niepewności. W zen buddyzmie praktyka akceptacji i nieosądzania jest centralna, a otoczenie wokół nas powinno odzwierciedlać spokój i współczucie. Gdy pozwalamy, aby osoby nadmiernie krytyczne weszły do naszego życia, tworzymy przestrzeń, w której miłość własna jest nieustannie kwestionowana, a wewnętrzny spokój jest wystawiony na próbę. Nieustanna krytyka tworzy toksyczne środowisko, w którym ludzie czują się stale niezadowoleni i zobowiązani do spełniania oczekiwań innych. Zen uczy, że powinniśmy praktykować bezwarunkową akceptację zarówno siebie, jak i innych, bez przywiązywania się do uprzedzeń czy nierealistycznych oczekiwań. Skupiając się na błędach innych, te osoby tracą z oczu ich cechy pozytywne i dobro, które istnieje w każdym z nas. Może to prowadzić do napiętej i niewygodnej atmosfery, w której osobisty rozwój i harmonia są trudne do osiągnięcia. Osoby nadmiernie krytyczne często mają zniekształcony obraz rzeczywistości, w którym błąd jest bardziej widoczny niż cnota. W zen praktyka uważnego patrzenia uczy nas obserwować bez osądzania, koncentrując się na chwili obecnej i pozytywnych cechach, które zamieszkują w każdym człowieku. Oddalając nadmiernie krytycznych ludzi, chronisz świętą przestrzeń swojego domu i pozwalasz jej być wypełnioną zrozumieniem, empatią i akceptacją. Krytyka konstruktywna jest uzasadniona, ale gdy staje się stała, pozbawiona empatii i prawdziwej chęci pomocy, szkodzi równowadze emocjonalnej i spokojowi każdego człowieka. W zen prawdziwa mądrość polega na tym, by wiedzieć, kiedy uciszyć osąd i pozwolić innym rosnąć we własnym tempie. Utrzymując osoby nadmiernie krytyczne z dala od swojego domu, tworzysz lżejsze środowisko, w którym wewnętrzny spokój i harmonia mogą kwitnąć. cztery. Osoby nieodpowiedzialne. Osobista odpowiedzialność jest jednym z największych nauk zen buddyzmu. Każde nasze działanie ma wpływ nie tylko na nasze życie, ale także na życie tych, którzy nas otaczają. Osoby nieodpowiedzialne, które unikają przyjęcia odpowiedzialności za swoje działania, tworzą środowisko chaosu i dezorganizacji. W zen uczymy się pielęgnować odpowiedzialność jako sposób na zachowanie naszego spokoju umysłu i utrzymanie wewnętrznej harmonii. Osoby nieodpowiedzialne często unikają konfrontacji z konsekwencjami swoich wyborów, co prowadzi do trudnych sytuacji dla innych. Niezależnie od tego, czy chodzi o środowisko pracy, relacje czy inne obszary życia, ta brak odpowiedzialności może tworzyć frustrację i stres. Gdy pozwalamy, aby takie zachowanie weszło do naszego domu, pozwalamy, by nieporządek zajął naszą przestrzeń, zakłócając nasz spokój i ciszę. Zen uczy nas żyć z jasnością i skupieniem, przyjmując odpowiedzialność za nasze działania i działania tych, którzy nas otaczają. Wewnętrzny spokój pojawia się, gdy akceptujemy konsekwencje naszych wyborów i działamy z uczciwością i integralnością. Osoby nieodpowiedzialne, nie przyjmując swoich działań, tworzą cykl niepewności i frustracji. Jest to szczególnie prawdziwe, gdy ich działania bezpośrednio wpływają na środowisko rodzinne lub osobistą przestrzeń innej osoby. Gdy udaje nam się utrzymać nasz dom z dala od nieodpowiedzialności, zachowujemy porządek i spokój. Zen pomaga nam pielęgnować ten wewnętrzny porządek, uznając znaczenie utrzymania osobistej odpowiedzialności we wszystkich sytuacjach. Unikanie obecności osób nieodpowiedzialnych w naszym życiu to sposób na ochronę naszego spokoju i zapewnienie, że nasz umysł i nasz dom pozostaną spokojne i ciche. pięć. Osoby mściwe. Zemsta jest jedną z najbardziej destrukcyjnych emocji, jakie możemy pielęgnować. W zen buddyzmie uczymy się, aby nie nosić w sobie urazy, ponieważ żal jest jak płomień, który pochłania nasz wewnętrzny spokój. Osoby mściwe mają moc zakłócania otoczenia swoją negatywną energią. Zawsze szukają sposobów na zemstę, co wpływa nie tylko na ich zdrowie emocjonalne, ale także na zdrowie innych wokół nich. Gdy pozwalamy, aby osoby mściwe weszły do naszego domu, pozwalamy, aby jad nienawiści się rozprzestrzenił. Tworzy to przestrzeń wypełnioną negatywnością, w której harmonia i pokój są niemożliwe do znalezienia.
W zen uczymy się przebaczać i uwalniać cierpienie spowodowane zranieniem. Zemsta z kolei utrzymuje cykl bólu i cierpienia zarówno dla tego, kto szuka odwet, jak i dla tego, kto go otrzymuje. Praktyka przebaczania jest niezbędna dla emocjonalnego uzdrowienia i utrzymania spokoju umysłu. Gdy mamy do czynienia z osobami mściwymi, kluczowe jest, aby skupić się na praktyce współczucia i zrozumienia. Trzymanie osób mściwych z dala od swojego domu to sposób na ochronę swojej pokoju i zapewnienie, że nasz umysł pozostaje wolny od emocjonalnego ciężaru, jaki niesie zemsta. W zen prawdziwa siła tkwi w naszej zdolności do uwalniania przeszłości i patrzenia w przyszłość z nadzieją. Zemsta więzi nas w cyklu bólu i cierpienia, podczas gdy przebaczenie nas uwalnia. Ochrona swojej przestrzeni i pokoju emocjonalnego to najlepszy sposób na zapewnienie, że nasz umysł pozostanie jasny i spokojny. sześć. Powierzchowne osoby. Powierzchowność jest jednym z największych przeszkód w duchowym rozwoju. W buddyzmie zen, prawdziwe piękno, pochodzi z wnętrza, a zewnętrzny wygląd traktowany jest jako coś ulotnego. Powierzchowne osoby, które koncentrują się wyłącznie na statusie, wyglądzie czy dobrach materialnych, mogą stworzyć środowisko, w którym wartość osobista mierzona jest jedynie przez zewnętrzne rzeczy. Może to prowadzić do niepewności i frustracji zarówno dla nich, jak i dla tych wokół nich. Gdy pozwalamy powierzchownym osobom wejść do naszego domu, tworzymy przestrzeń, w której esencja człowieka jest przyćmiona przez materializm i próżność. Buddyzm zen uczy nas doceniać to, co niematerialne i wieczne, takie jak dobroć, współczucie i mądrość. Odstawiając na bok przywiązanie do zewnętrznego wyglądu, możemy osiągnąć głębszy i bardziej znaczący spokój wewnętrzny. Te osoby często szukają statusu lub uznania przez swoje dobra lub wygląd. Buddyzm zen naucza, że prawdziwa wartość pochodzi z wnętrza i nie zależy od tego, co posiadamy. Aby utrzymać spokój i równowagę w naszym domu, kluczowe jest stworzenie środowiska, w którym prawdziwa wartość osób jest dostrzegana. Przywiązanie do powierzchowności, czy to w odniesieniu do dóbr materialnych, czy oczekiwań zewnętrznych, uniemożliwia duchowy i emocjonalny rozwój. Utrzymując powierzchowne osoby z dala od swojego domu, tworzysz sprzyjające środowisko do introspekcji i samopoznania, które są fundamentalnymi wartościami buddyzmu zen. siedem. Dramaturgiczne osoby. Dramaturgiczne osoby mają stałą potrzebę bycia w centrum uwagi. Ich emocjonalne wzloty i upadki mogą przekształcić prostą sytuację w wielki spektakl, co tworzy atmosferę niestabilności i stresu.
W buddyzmie zen spokój i cisza są niezbędnymi cnotami, a osoby dramatyczne stanowią poważne zagrożenie dla tej równowagi. Te osoby mają tendencję do tworzenia kryzysów tam, gdzie ich nie ma, ciągle przesadzając sytuację, aby uzyskać uwagę lub manipulować emocjami innych. W buddyzmie uczymy się obserwować sytuację z spokojem i rozeznaniem, nie pozwalając, aby zewnętrzne emocje nas rozchwiały. Gdy dramatyczne osoby wkraczają do naszej przestrzeni, możemy stracić własny spokój, angażując się w ich emocjonalne burze. W buddyzmie zen, praktyka uważności, mindfulness, jest kluczowa, aby zachować naszą spokojność w obliczu zewnętrznych turbulencji. Ucząc się nie reagować automatycznie na dramaty innych, pielęgnujemy spokój. Pozwala nam to skupić się na pokojowym rozwiązywaniu konfliktów i utrzymaniu spokoju w trudnych sytuacjach. Osoby dramatyczne z kolei zawsze szukają konfliktu lub powodu do wzburzenia wód, co może zakłócić pokój w każdym środowisku. Aby utrzymać równowagę i spokój w swoim domu, kluczowe jest oddalenie dramatycznych osób, które przynoszą niepewność i niestabilność. W buddyzmie zen uczymy się mądrze wybierać nasze relacje, abyśmy mogli żyć w spokoju, jasności i równowadze. Jak utrzymujesz swój spokój, gdy w pobliżu są dramatyczne osoby? Podziel się swoją opinią, polub film i zapisz się, aby uzyskać więcej nauk na temat życia w spokoju. osiem. Nieszczere osoby. Nieszczerość jest jednym z największych przeszkód na drodze do wewnętrznego spokoju. W zen buddyzmie uczciwość i integralność są uważane za niezbędne do osiągnięcia prawdziwej serenii. Nieszczere osoby, które kłamią lub zniekształcają rzeczywistość, tworzą atmosferę nieufności i niepewności. Kiedy pozwalamy, aby tego rodzaju energia weszła do naszego życia, pozwalamy, aby nasza równowaga została naruszona. Nieszczerość generuje atmosferę, w której wszystko jest kwestionowane, a zaufanie jest podważane. Zen uczy, że prawda jest siłą, która wyzwala, a życie w zgodzie z prawdą przynosi nam spokój ducha. Kiedy mamy do czynienia z nieszczerymi osobami, jesteśmy wyzwani do utrzymania naszej własnej prawdy, nie pozwalając, aby kłamstwa innych nas zanieczyściły. W zen praktyka życia w harmonii z prawdą pomaga nam tworzyć zdrowe i zrównoważone środowisko. Nieszczerość z natury zakłóca pokój i harmonię, dlatego powinna być trzymana z dala od naszej przestrzeni. Utrzymując uczciwość i klarowność jako podstawowe wartości w naszym życiu, Zapewniamy, że nasz dom jest bezpiecznym i spokojnym miejscem dla wszystkich, którzy w nim przebywają. W tym filmie zobaczyliśmy, jak zen buddyzm uczy nas identyfikować i oddalać negatywne energie z naszego życia. Każda osoba, którą wpuszczamy do naszej przestrzeni, ma moc wpływania na nasz wewnętrzny spokój i równowagę emocjonalną, unikając osób, które przynoszą dramat, powierzchowność, nieszczerość lub jakąkolwiek inną formę zakłócenia, tworzymy zdrowsze środowisko, w którym możemy pielęgnować nasze prawdziwe ja z serenią i harmonią. Pamiętaj, zen uczy nas, że prawdziwy pokój pochodzi z wnętrza, ale otoczenie wokół nas również odgrywa kluczową rolę w naszej podróży. Bądź mądry w wyborze osób, z którymi dzielisz swój czas i przestrzeń, ponieważ mają one moc wzmacniania lub osłabiania twojej energii. Jeśli podobała ci się ta treść i chcesz jeszcze bardziej zgłębić mądrość zen, aby poprawić swoje życie, nie zapomnij subskrybować kanału. Polub ten film, jeśli uważasz, że wszyscy zasługują na życie w atmosferze pokoju i spokoju. Napisz w komentarzach, jakie kroki już podjąłeś, aby chronić swoją przestrzeń i energię. I oczywiście podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, abyśmy mogli szerzyć pokój i równowagę w każdy zakątek. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie będziemy kontynuować naszą podróż w kierunku samopoznania i serenii.